Mano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z wiadomości. Tak, to jest druga albo pierwsza, e, jak kto woli, wiadomość na moim kanale tym nowym. E, Bo jak wiecie, wczoraj i dzisiaj nie ma odcinków, bo dzisiaj jechałem y, na taką, jakby powiedzieć, na jakiś do parku narodowego dzisiaj jechałem, bo są ładne dni, dlatego yy, wszyscy mnie gdzieś zabierają, wiecie. Moi rodzice mnie y, wczoraj zabrali na Park y, Narodowy, dzisiaj mnie zabrali na Park Narodowy. Jeszcze wczoraj byłem na jakiejś promenadzie, więc tego jest naprawdę dużo, ogromne ilości. Dlatego nie było odcinków. A tak to jutro na pewno będą, choć mogą jutro nie być, jeśli znowu będzie ładny dzień. To papatki. Choć jutro idę do szkoły, to raczej nie. Więc chyba jutro będą. To pa.